Dzisiaj będę próbował bić rekord w Lidlu. Rekord paragonu. Czy tam kwotę na paragonie. Swój rekord, nie rekord świata czy Polski. Po prostu swój rekord, rekord do tej pory. Mój rekord na paragonie jednym to jest szesnaście dziewięćdziesiąt. Nie liczyłem tego, ale może ktoś ma przeczucie, ile tego jest, ile tych puszek jest. No tutaj puszki, butelki najwyżej pół litra, chyba większość to będzie tych półlitrowych i duża część, ale chyba mniejszość jednak yy, mniejszych, czyli dwieście pięćdziesiąt, dwieście, trzysta mililitrów i tak dalej. Zacznę może. No i mam nadzieję, że mi się nie, nie zapełni. To będzie lepszy wynik. Bo jak się zapełni, to wynik nie będzie taki dobry. Trzeba będzie go rozbić na dwa, ale na jednym paragonie nie będzie tak dobrze to wyglądać. Już jest rekord dwadzieścia, ponad dwadzieścia i jeszcze tyle. Zobaczymy. Tak więc nie, prze, nie, prze, nie przepełnił się automat. Przyjął wszystkie puszki, butelki. Było ich ponad czterysta, czterysta dwie sztuki dokładnie. W tym zobaczmy dwadzieścia dziewięć puszki, reszta butelki trzysta siedemdziesiąt trzy. No jest to taki mój rekord prywatny na jednym paragonie. No miałem trochę farta, że się nie przepełnił. Na tym polega ten fart. Przy cenie pięćdziesiąt groszy, gdyby była, ma być już niedługo, to byłoby ponad dwieście złotych. I cóż mogę jeszcze powiedzieć? Dwóch opakowań mi nie przyjęło, pokażę je. Nie przyjęło mi takiego czegoś, Ice Coffee. To chyba ze cztery razy próbowałem to umieścić. To nie, nie myślcie, że to chodzi o to, że jest pogięto. To nie o to chodzi.
I tego mi nie przyjęło, no dlatego, że to nie ma po prostu kodu kreskowego. No dobra, tak więc zapraszam do dzielenia się w komentarzach swoimi rekordami. Rekord tutaj mój czterysta, ponad czterysta puszek i butelek, łącznie czterdzieści złotych dwadzieścia groszy. Już tego <laughs> paragonu nie mam, ale nagranie zostało. Zasadniczo ta maszyna, tak jest w regulaminie, przyjmuje jednorazowo do siedmiuset opakowań. No to nie znaczy, że się kosze jakby zapełniają, ale jakby komuś udało się taki wynik zrobić, siedemdziesiąt złotych, no to byłby chyba rekord, taki już nie do pobicia, chyba żeby zmienili to oprogramowanie, to oprogramowanie. No i ciekawe, jak to będzie w sierpniu, czy zostanie dziesięć groszy, czy powrót do pięciu groszy. No to by słabo wyglądało, ale zobaczymy. A może jeszcze podniosą. Chociaż z tego co widać, nie ma jakiejś konkurencji tutaj w tej dział, na tej działce automatów. Szczególnie Biedronka tutaj. Ale to może nie jest takie głupie, że oni jednak zaczną od zbiórki ręcznej. Może to jednak ma jakiś sens. Ja nagram na ten temat swoich kilka przemyśleń. Jakie są zalety zbiórki ręcznej, oprócz tego, że oczywiście nie wymaga to inwestowania w maszyny, co jest oczywiście dużą oszczędnością, bardzo dużą. Nawet jeśli by musieli, nie wiem, jednego czy dwóch pracowników zatrudnić, no to później już tak mi się wydaje, po, po jakimś tam czasie, to Biedronka sobie obliczy, w którym sklepie warto maszynę kupić, ile tych maszyn, a w których może zostać zbiórka ręczna. Tak więc już trochę zacząłem swoje przemyślenia, ale, ale więcej jest tych, że tak powiem, yy, <laughs> przemyśleń. I to już będzie osobny filmik, nie wiem kiedy. Może już w przyszłym tygodniu, a może w przyszłym miesiącu. I jeszcze zachęcam do obejrzenia poprzedniego filmiku o zgarnięciu butelki z peronu. To uważam jest bardzo fajny filmik. W sumie nie wiem, dlaczego ma tak mało wyświetleń. Niewiele ponad sto. A dużo słabsze filmiki na tym kanale mają tysiące wyświetleń. Nie wiem dlaczego. Tak więc zachęcam do obejrzenia tego filmiku. Link w komentarzu i w pierwszej linii opisu.